I w naszym studiu jest już Sławomir Bubicz, założyciel najstarszej i największej szkoły jogi w Polsce. Przywiózł jogę do Polski w dużym skrócie. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Pan z...
Chciałem, chciałem sprostować, ja nie przywiozłem jogi.
tak?
Przede mną, Tak, przede mną było wielu prekursorów jogi.
W walizce ani w kieszeni.
Ja pojechałem do takiego największego mistrza jogi, hatha jogi, które, które właśnie uprawia asany, to co jest najbardziej popularne w tej chwili na świecie, w świecie zachodnim. I spędziłem tam u niego kilka lat i przywiozłem tą, tą metodę do Polski, która obecnie jest praktykowana głównie ona w Polsce. W osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent to jest ta metoda Iyengara.
A zaczął pan poniedziałek od ćwiczeń?
Tak.
I jaki to był rytuał poranny?
No to były, były krótkie ćwiczenia oddechowe, krótki, krótkie asany.
Trwający pół godziny.
Pół godziny, tak, dzisiaj, tak, ze względu na, na program i inne obowiązki.
Czy mamy mieć wyrzuty sumienia, że skróciliśmy pański poranny rytuał?
Nie, oczywiście bardzo cieszę się i dziękuję za zaproszenie, że mogę opowiedzieć o jodze i odpowiedzieć na pytania.
Panie Sławomirze, zapewne nieraz spotkał się pan z takim pytaniem, czym tak naprawdę jest joga. Taka definicja, chociaż zapewne nie ma jednej, z którą ja się spotkałam. Joga polega na doskonaleniu ciała, umysłu i duszy. Czy chce pan to rozszerzyć może?
Tak, no joga ogarnia całego człowieka. To nie są tylko te ćwiczenia z ciałem, a nawet te ćwiczenia, które, w których ćwiczymy ciało, te asany, wymagają ogromnego skupienia, postawy medytacyjnej, wczuwania się w to, co robimy, a więc już są ćwiczeniem umysłu, ćwiczeniem spokoju. Joga ogarnia wszystko, między, między innymi też i, i dietę, i sposób, w jaki myślimy o, o, o świecie, o innych ludziach, ale większość ludzi, którzy w, na zachodzie uprawiają jogę, myślą tylko o poprawie swojej kondycji takiej fizycznej, psychofizycznej i to jest też bardzo dobre, ponieważ jeżeli prawidłowo stosują te techniki, to osiągają również nie tylko lepszą postawę, sylwetkę, oddech, lepsze samopoczucie, ale również takie scalenie psychiczne, lepszą, lepszy stan emocjonalny, ponieważ te, te wszystkie efekty rozlewają się po całym człowieku.
Kondycji. Czyli może zdarzyć się tak, że nawet jeśli przyjdziemy do jakiejś szkoły jogi z takim nastawieniem, że chcemy przede wszystkim popracować nad ciałem, to praca nad duchem przyjdzie niejako mimochodem?
Przychodzi automatycznie, oczywiście. Oczywiście, dlatego że człowiek jest całością. Święty Tomasz z Akwinu też o tym mówi, że człowiek, człowiek jest całością.
I o tym od lat, od wieków mówi cała filozofia wschodu, która jest właściwie filozofią praktyczną. Ona po prostu bada zależność między umysłem a ciałem oraz bada element duchowy i widzi człowieka jako całość, a nie jako machinę, maszynę, tak jak Kartezjusz w siedemnastym wieku oddzielił ciało od umysłu i, i, i po prostu dzięki temu powstała nauka zachodnia, ale, dzięki, ale poprzez to cierpimy, ponieważ została zerwana ta więź pomiędzy, jakby ta integracja, integralność człowieka została zachwiana.
Jeśli dobrze pamiętam z jednego z wywiadów z panem, pan pierwszy raz zetknął się z jogą w siedemdziesiątym dziewiątym roku i tak się zastanawiam, po pierwsze, kim pan się stał dzięki jodze po ponad już trzydziestu latach i, i jak zmieniło się podejście do jogi w Polsce po tych trzech dekadach?
W latach siedemdziesiątych joga była mało znana, chociaż byli już prekursorzy jogi i była ona uprawiana. Ja kiedy zacząłem w roku siedemdziesiątym ósmym, dziewiątym, to było dla mnie wielkie objawienie, ponieważ ja y, praktykowałem asany wtedy, a i one, asany, as, <laughs> tak, tak.
Asana sany, jak to było w wojnie domowej.
Y, I one niesamowicie pomagały mi w, w, w jakiejś redukcji stresu, w uspokojeniu, ponieważ nasze ciało jest obrazem naszych przeżyć. W naszym ciele magazynujemy naszą historię, również nasze mm, traumy, nasze przeżycia. Jest coś takiego jak mapa ciała, w której, w której są różne emocje. Na przykład sztywne barki, uniesione barki to jest ta odpowiedzialność, którą ciągle nosimy. Tylne, tylne strony nóg to jest również ogromny stres, odpowiedzialność. Lęk znajduje się z kolei w przedniej, brzusznej części ciała. I to wszystko, te, te ciągłe traumy, trudności naszego codziennego życia wpływają na, na ukształtowanie niewłaściwej sylwetki ciała i powstanie tych bloków, a ich rozładowanie poprzez wykonywanie tych asan i również innych praktyk jogi, które też są uczone, powoduje zmianę również psychiczną, a więc rozładowanie tych napięć. Człowiek jest bardziej szczęśliwy, jest uspokojony, a jednocześnie pełen energii.
<laughs> Czy jest pan szczęśliwym, spokojnym i pełnym energii człowiekiem teraz?
No na pewno jestem dużo w lepszym stanie niż trzydzieści czy czterdzieści lat temu, ale to nie jest tak, że to jest tylko takie kładzenie płaszczyka spokoju sztucznego na, na powierzchni, tylko to jest przepracowywanie swoich głęboko ukrytych Tak jak każdy człowiek posiada napięć, traum, które przeżył w swoim życiu.
Joga jako psychoterapia?
Tak, tak, oczywiście. Właśnie jako student, absolwent psychologii wiem o tym, że wiele technik psychoterapeutycznych wywodzi się obecnie ze wschodu, z jogi, z zenu. I joga działa też właśnie jako, jako rodzaj psychoterapii. Tak, podczas wykonywania asan i technik oddechowych, medytacji dochodzi do ujawnienia się dużej ilości zapomnianych, bolesnych najczęściej przeżyć, które nosimy w sobie i następuje takie katarzis, ich rozładowanie.
O tym, jak zacząć się ćwiczyć i kiedy najlepiej. O jodze praktycznie jeszcze porozmawiamy. Przypomnę, Sławomir Bubicz jest naszym gościem. Pani Krystyna napisała: uprawiam gimnastykę od zawsze, ale jogę od trzech lat. Godzina dziennie rano. Jestem sprawna fizycznie i umysłowo, pracuję zawodowo. Mam siedemdziesiąt trzy lata. siedemdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt jeden i facebook kropka com ukośnik jeden.
Przepiękne. Gratuluję.
Proszę pisać o Państwa doświadczeniach z jogą. A skoro joga daje szczęście, no to raz, dwa, trzy. Jutro możemy być szczęśliwi. Pani Ewa napisała: to prawda, joga zmieniła moje życie, a to z tego powodu, że zaczęłam poznawać siebie. Wiele spraw zobaczyłam w innym świetle. Uprawiam jogę od trzech lat, mam wspaniałą trenerkę, chociaż jest dużo młodsza ode mnie. Warto uprawiać jogę, to głos pani Ewy. Kolejny S M S. Moja mama ma prawie sześćdziesiąt siedem lat, jogę praktykuje od dziewiętnastu, ćwiczy codziennie, pracuje zawodowo i energii ma za trzech nastolatków. Joga działa, ale konieczna jest systematyczność. Pozdrowienia dla mamy, babci, joginki Ireny z Leszna. Pozdrawiamy i gratulujemy.
Pozdrawiam.
Sławomir Bubicz, jak słychać, cały czas jest w naszym studiu. Czy rzeczywiście systematyczność jest konieczna, żeby były takie rezultaty?
Tak, tak, oczywiście, ale rezultaty przychodzą już po pierwszych zajęciach i po pierwszej praktyce. A więc stosownie do naszej, naszego wkładu, naszej pracy uzyskujemy rezultaty. Największe rezultaty, najbardziej rewolucyjne odczuwamy na początku. I one dają nam y, tą motywację i chęć do kontynuowania, więc, y, więc jest łatwo dosyć y, zacząć i kontynuować.
Czy jogin z taką praktyką jak pan jest w stanie ćwiczyć w takich warunkach i odnaleźć spokój, ciszę i skupienie?
W jednym z filmów Romana Polańskiego jest taka scena na statku, gdzie jadą młodzi ludzie do Indii i ktoś ich pyta, po co jedziecie? No, szukamy spokoju, szukamy wyciszenia, a ta osoba się śmieje, haha, Indie to są najbardziej głośne i hałaśliwe miejsce na świecie, więc szkoła jogi, w której ja się uczyłem, jest obok bardzo ruchliwej ulicy, gdzie Klaksony aut i, i, i straszliwy hałas, i, i ten, a mimo wszystko chodzi o, o znale- znalezienie właśnie tego spokoju, który jest w nas, niezależnie od tego, co się zdarza.
A nie na zewnątrz.
I to jest właśnie joga.
Przyszedł S M S od pani Katarzyny i pojawia się też bardzo dużo głosów w podobnym tonie. Chciałabym, żeby pan to wyjaśnił, wytłumaczył. Joga to może być rozwój dla ciała, ale antyrozwój dla duszy. Jako katoliczka nie mogę być jednocześnie hinduistką czy buddystką, a to niestety niesie ze sobą joga.
No chciałem tutaj jasno powiedzieć, że joga nie jest religią i joga nie ma nic wspólnego z hinduizmem ani z buddyzmem. Joga jest obecna we wszystkich kulturach, we wszystkich systemach, we wszystkich cywilizacjach od tysięcy lat, ale w Indiach znalazła ona swoje największe, największy wyraz. Po prostu dlatego, że Indusi są, nie Hindusi, <laughs> właśnie tylko Indusi, są ludźmi, którzy najwięcej poświęcają temu czasu. To jest specjalizacja tego narodu. Rozwój wewnętrzny, badania nad własną świadomością, nad własnym rozwojem. Na przykład Japończycy są specjalistami od robienia świętego, świetnego sprzętu elektronicznego. Czy to znaczy, że skoro w Japonii powstają świetne komputery, to nie można ich gdzieś indziej stosować? Więc tak samo Indusi są specjalistami od technologii rozwoju wewnętrznego i oni wypracowali przez badania, doświadczenia. Joga jest taką praktyczną nauką, która nie ma nic wspólnego z religią. Tam nie ma żadnych dogmatów, nie ma żadnych rzeczy przyjętych z góry, nie ma to nic wspólnego z religią. To można powiedzieć jest odwrotnie. To hinduizm został zmuszony do przyjęcia pewnych rozwiązań, które są w jodze. I joga właśnie mówiła o możliwości, że człowiek sam może dochodzić i rozwijać się i nie tylko poprzez religię. I joga, i hinduizm musi, był zmuszony przyjąć przez popularność jogi pewne rozwiązania. I dlatego się wydaje, że to jest część hinduizmu, ale to w ogóle nie jest tak. Joga nie jest w ogóle religią, tylko jest nauką i jest y, całkowicie oparta tylko na doświadczeniach.
A zatem ćwiczenie jogi nie oznacza konieczności rezygnacji z naszej wiary, naszych wierzeń, naszych przekonań.
Absolutnie nie. Ja znam wielu ludzi, którzy dzięki jodze bardziej docenili własną y, katolicką wiarę, zainteresowali się bardziej, pogłębili swoją, y, swoją duchowość. Jest, jest, ja znam też nazwiska, ale nie powiem, wysokich hierarchów, hierarchów kościelnych w Polsce, którzy uprawiają jogę.
Obiecałam... Mhm. To nie będę dopytywać, jakie są to nazwiska, ale obiecałam, że będę pytać o tę praktyczną stronę jogi. Bardzo praktyczne pytania pojawiają się też od słuchaczy. Pani Sara pyta po prostu, od czego zacząć? Czy idziemy do szkoły, czy możemy zacząć z podręcznikiem, czy z płytą D V D, możemy zacząć w domu?
Ja uważam, że należy zacząć jednak z nauczycielem. Po pierwsze, żeby dobrze się tego nauczyć, żeby szybciej się nauczyć oraz żeby ktoś nas skorygował. Skorygował naszą praktykę, bo nie widzimy siebie sami i możemy y, robić jakieś błędy.
A czy błędy, które my będziemy popełniać sami, mogą spowodować, że zrobimy sobie jakąś krzywdę?
Gdybyśmy robili to bardzo regularnie i często, y, to jest to możliwe, więc wskazana jest jednak jakaś opieka ze strony nauczyciela, który widzi nasze błędy, widzi nasze postępy, potrafi nas zmotywować, potrafi nauczyć prawidłowej techniki.
Chciałam zapytać też o to i o to też pytają słuchacze, kto i kiedy może zacząć, ale dużo innych głosów słuchaczy w różnym wieku chyba świadczy o tym, że zacząć może każdy w każdym wieku.
Tak, królowa Belgii zaczynała w wieku osiemdziesięciu sześciu lat, stanęła na głowie i potem jeszcze w wieku dziewięćdziesięciu kilku lat dopiero odeszła z, z tego świata, ale uprawiała jogę do końca. Nie ma takiej granicy wieku. W naszej akademii mamy bardzo wielu, wiele osób w podeszłym wieku oraz w różnym wieku.
A skoro nie ma granicy wieku, czy są jakieś granice fizyczne? Innymi słowy, czy są jakieś przeciwwskazania do ćwiczenia jogi? Ktoś pyta, czy na przykład mając protezy stawu biodrowego można ćwiczyć? Takie bardzo konkretne pytanie.
No na pewno wtedy są pewne ograniczenia i są, są oczywiście przeciwwskazania. Ja nie będę o tym mówił, to są po prostu rzeczy zdroworozsądkowe. Zresztą zawsze największą, największe zdanie powinien mieć lekarz, który, który prowadzi dany przypadek chorobowy i przede wszystkim on powinien decydować o tym.
Czyli tak jak z każdą aktywnością fizyczną właściwie, jeśli coś nam dolega fizycznie, trzeba zapytać lekarza.
Oczywiście, oczywiście trzeba zachować. Mhm.
Kolejne pytanie na siedemdziesiąt jeden sto pięćdziesiąt jeden. Czy ćwiczenie jogi warto wesprzeć na przykład jakąś lekturą?
Oczywiście, że, że, że warto. Jest podręcznik jogi mistrza Iyengara, nazywa się Światło Jogi, które, w którym jest wspaniały wstęp teoretyczny o, o jodze, również cała gama ćwiczeń i ich efektów, i genezy tych ćwiczeń i efektów, jakie one mogą powodować.
Panie Sławomirze, gdy chcemy zadbać o nasze ciało i na przykład zaczynamy dbać o siebie kompleksowo, idziemy na aerobik, to wszyscy też mówią, że warto jednocześnie pomyśleć także o odpowiedniej diecie, jeśli efekt ma być w postaci zrzucenia kilogramów. A czy jeśli ćwiczy się jogę, to czy dieta też powinna być specjalnie dobrana?
No, obecne naj, najnowsze i bardzo rzetelne badania naukowe potwierdzają, że dieta wegetariańska, a zwłaszcza dieta wegańska, powodu, jest nie tylko, która jest w jodze przyjęta od tysięcy lat, Jest nie tylko usuwa, nie tylko jest profilaktyczna, jeśli chodzi o powstawanie chorób krążenia, nowotworów i innych cywilizacyjnych chorób, ale również usuwa i cofa te zmiany, więc do, odpowiednia dieta, najlepiej właśnie wegetariańska i wegańska, czyli z małą ilością tłuszczu, małą ilością białka zwierzęcego, spowoduje wspaniałe efekty połączone z dietą. I w tym celu stworzyłem niedawno restaurację, która jest częścią mojej szkoły jogi, w której, w której są dania warzywno-owocowe i to nawet w formie surowej. Więc jak najwięcej rzeczy surowych opartych na, na nieprzetworzonych, nisko przetworzonych produktach.
Ale jak rozumiem,
Jest to restauracja Surya, która oznacza słońce. Właśnie dzisiaj mamy pierwszy dzień. Surya po indyjsku znaczy słońce.
ale jak rozumiem, mięsożerca też odczuje pozytywne skutki ćwiczenia jogi.
Oczywiście, o, oczywiście, oczywiście, że tak, ale po co y, się obciążać y, ciężką i, y, i, i, i niezdrową dietą?
Wszystko z umiarem. Tak akurat też mówił ten jogin, który się w wojnie domowej pojawił.
Oczywiście.
Sławomir Bubicz, założyciel najstarszej i największej szkoły jogi w Polsce, był gościem Czterech Pór Roku. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W warunkach takich, jakich słyszeliśmy, ale dla kogoś, kto ćwiczy jogę tak długi czas, takie warunki to żaden problem.
Państwu również.
Bardzo dziękuję raz jeszcze za rozmowę.